Moim zdaniem, my ludzie, niezależnie czego się podejmujemy w życiu, czy wchodzimy w jakieś relacje z ludźmi, może związkowa, może jakaś przyjacielska, czy podejmujemy się stworzenia jakiegoś może biznesu, bądź jakiegośkolwiek innego działania, nabywania jakiejś umiejętności, tak poprzez obserwację, tak z własnego też doświadczenia, wydaje mi się, że podejmujemy te działania, ponieważ chcemy się poczuć w jakiś sposób, ponieważ te wszystkie rzeczy, które chcemy zrobić, mają nam zapewnić właśnie jakieś poczucie. I moim zdaniem, w sumie nie tylko moim zdaniem, ale, ale wszystko to, co robimy, jest ukierunkowane, uwarunkowane tym, żeby końcowym rezultatem poczuć się szczęśliwą, szczęśliwym. I to, ten właśnie taki punkt widzenia mój został nieco wzbogacony, odkąd zacząłem uczęszczać na warsztaty Adama Krasowskiego, ponieważ tam dowiedziałem się poprzez obserwację innych ludzi i nawet słuchając innych ludzi, którzy odnoszą sukcesy, że nie trzeba szukać szczęścia na zewnątrz, nie trzeba robić coś, żeby poczuć szczęście, tylko można najpierw stać się właśnie tym szczęściem, tą radością i właśnie z tego poziomu zacząć dawać, ze względu na to, że kiedy już jesteś czymś wewnątrz, staje się to twoim wyborem, preferencją. Nie robisz tego wtedy dla zysku. Natomiast w tym materiale filmowym chciałbym się przyjrzeć bliżej właśnie poczuciu braku i pragnieniom, które wynikają z braku, ze względu na to, że to są właśnie takie główne czynniki, które odbierają nam wolność wyboru. Ponieważ wraz z pragnieniem pojawia się automatycznie strach, że to utracimy. A według Hawkinsa to, co utrzymujesz w swoim umyśle, dąży do manifestacji. Więc oczywistością jest, że kiedy czegoś pragniesz, tego nie masz i nie będziesz mieć. Jednak są osoby, które negatywnością właśnie poprzez pragnienia są w stanie coś zdobyć, ale to też nawet patrząc na własne doświadczenia, kosztuje to mnóstwo właśnie wysiłku i w końcowym rezultacie, kiedy to pragnienie zostaje zaspokojone, wciąż utrzymując ten brak i pragnienie, to chwilkę się tym można pocieszyć i zaraz umysł szuka jakiejś kolejnej rzeczy, która może nam zapewnić właśnie, uzupełnić ten brak z zewnątrz i to jest taka niekończąca się właśnie wirówka. I wierząc Hawkinsowi, że my już wewnątrz jesteśmy właśnie tym szczęściem, tym spełnieniem, że w jego naukach, w jego naukach, tak wywnioskowałem oczywiście, że przekazuje, że My, jeżeli będziemy nastawieni na dawanie, jeżeli będziemy robić to z poziomu być, nie właśnie pragnień, nie braku, żeby coś zyskać z zewnątrz, czyli jakieś to poczucie, to szczęścia, tą korzyść emocjonalną, którą chcemy zdobyć, tylko najpierw na przykład poczujemy się na przykład radością, na przykład rozsądkiem i z tego poziomu zaczniemy podejmować te decyzje, to oczywiście staje się to naszą preferencją, naszym wyborem i dzięki temu możemy właśnie doświadczać tej wolności, ponieważ nie, nie definiują, nie, nie, nie definiują, tylko nie kierują naszym życiem właśnie te braki i pragnienia. I w tym materiale filmowym, tak, nakreślając trochę kontekst z tym wszystkim związany, chcę Cię tak zainspirować do tego, abyś stał, stała się nieco lepszym obserwatorem swojego życia, swoich działań, ze względu na to, że podświadomy umysł to co najmniej dziewięćdziesiąt pięć procent naszej codzienności, wszystkich działań, myśli. Myśli ukierunkowują umysł i umysł zaczyna nas prowadzić w życiu. Natomiast, jak nazwa wskazuje, podświadomy umysł jest właśnie coś, co jest dla naszej świadomości nieświadome i niezależnie co robisz w życiu, jest to ukierunkowane wewnętrznym wizerunkiem na swój temat. Jest to podyktowane jakimś programem, który się znajduje w podświadomości. Natomiast jedynym mi znanym narzędziem, które jest w stanie odkryć, czym tak naprawdę kierujesz się w życiu, jest właśnie obserwacja. Obserwacja tego, co robisz i zadawanie poprzez proces introspekcji pytanie, na, na przykład takie proste. Dlaczego to robię? <laughs> Czym to jest podyktowane? Na przykład jaka korzyść emocjonalna z tego wynika, kiedy już zrobisz działanie? I możesz, jeżeli prowadzisz, to pewnie niejednokrotnie się zdziwiłaś, zdziwiłeś, a kiedy zaczniesz, to prawdopodobnie się zdziwisz, czym możesz tak naprawdę się kierować. I wracając do pragnień i braku, tak, posiłkując się też własnym doświadczeniem, ale również nauką, które zdobyłem właśnie czy u Hawkinsa, czy właśnie z Carlem Jungiem, czy Adama Krasowskiego, to takie cztery takie fundamentalne braki, które u siebie obserwowałem i one są dosyć powszechne w społeczeństwie, są właśnie pragnienie bycia docenionym, pragnienie bycia lubianym, pragnienie bycia zauważonym i ciągłe właśnie to pragnienie akceptacji, czyli pragnienia wynikają z braku, więc oczywiście to są braki. I, i tak wspomniałem na samym początku, że wydaje mi się, że wszystkie działania większość z nas, ludzi, podejmuje właśnie, jeżeli mamy w sobie brak i pragnienia, które nie są właśnie preferencją, są właśnie podyktowane poszukiwaniem szczęścia, czyli tej bezwarunkowej miłości, która właśnie składa się na te, powiedzmy, ona jest tak jakby fundamentem i te cztery braki, powiedzmy, jeżeli są uzupełnione, to możemy czuć w jakiś sposób miłość. Może w takim przykładzie zaobserwowałeś, zaobserwowałeś, że Kiedy ktoś daje ci uwagę, słucha cię uważnie, daje ci takie zainteresowanie, powiedzmy, jeżeli to jest jeszcze płeć przeciwna, być może zdarzyło ci się nieraz takie poczucie zakochania mieć do tej osoby i to takie natychmiastowe. I w momencie, kiedy zacząłem jeszcze w takich sytuacjach obserwować u siebie te wszystkie, wszystkie emocje, już zacząłem być ich bardziej świadomym, obserwowałem, że automatycznie pojawiało się pragnienie, a wraz z pragnieniem ten strach, że utracę tę osobę, tak? Ponieważ uwierzyłem, że źródło uwagi, które to poczucie, to poczucie bycia zauważonym właśnie znajduje się w tej osobie, ponieważ ta osoba dała właśnie mi uwagę. I kierując się właśnie przez całe życie pragnieniami, te wynikające właśnie z braku, zaobserwowałem, że bardzo łatwo można popełniać wiele błędów w życiu, czy nawet dobierając niewłaściwe osoby do swojego życia, bądź nawet trudno jest się nam rozstać z czymś, z czymś, co już jest aktualne, na przykład w naszym życiu, ale w żaden sposób nas to właśnie nie wspiera. I tak, bazując na swoich doświadczeniach, tak przedstawiając swoje doświadczenia, chcę Cię zainspirować, może nie tyle z sukcesami, ale chcę spróbować Cię <laughs> zainspirować do bycia lepszym obserwatorem właśnie poprzez pierdołowatość, którą miałem w swoim umyśle i pierdołowatość, którą wciąż mam w swoim umyśle. Ze względu na to, że w momencie, kiedy zaczynasz sobie uświadamiać, że kierujesz się z jakiejś negatywnej intencji, możesz to zmienić. Możesz właśnie wybrać, możesz uwolnić na przykład jakąś negatywną emocję, która prowadzi cię w tym kierunku, skasować ten negatywny program i automatycznie zaczynasz podejmować zupełnie inną decyzję. Masz wtedy wybór. Natomiast jeżeli to jest nieuświadomione, no to po prostu być może nie wiesz, że zaczynasz zapętlać te same schematy. I, i te cztery braki, które wymieniłem, czyli braku docenienia, braku bycia zauważonym, braku bycia lubianym i ten brak akceptacji, one oczywiście się będą łączyć ze sobą. Natomiast najkrócej jak się tylko da, przedstawię Ci tak kilka przykładów, bazując na swoich doświadczeniach, ponieważ nie chcę, żeby ten materiał trwał długo, natomiast chcę, aby był jak najbardziej wartościowy, żebyś mógł, mogła sobie tak spojrzeć na swoje życie, hmm, i czym się kieruję w tym życiu, tak? I dzięki temu będziesz mógł, mogła mieć właśnie wybór. I zaobserwowałem, że takie właśnie wynikające z tych braków, te działania, to takim najistotniejszym było to, że nie potrafiłem żyć w sposób taki, jaki chciałem. Później to już nawet się nie zastanawiałem, co chcę, tylko zacząłem płynąć z tym nurtem wszystkiego. Czyli jeżeli Czujesz, że poczucie takiego na przykład zauważenia, docenienia, aprobaty, bycie lubianym nie jest twoim wewnętrznym takim doświadczeniem, bo wszystkie emocje się dzieją tylko i wyłącznie we wnętrzu, w umyśle, tam jest zawsze przyczyna. Tylko wierzysz, że ktoś może ci to dać z zewnątrz, przestajesz tak naprawdę być sobą. I w moim przypadku tak było, że nie umiałem się rozstać z pewną grupą na przykład osób, które w żaden sposób mnie nie wspierały, ale jednak po prostu ich się trzymałem, ponieważ mój umysł wierzył i tak mnie właśnie prowadził. Oczywiście ja mu na to pozwalałem, tak, bo to moje narzędzie twórcze, więc ja to za to jestem odpowiedzialny. I żeby trzymać się tych osób, ponieważ były pewne korzyści, taka iluzja bycia akceptowanym, ta iluzja tej uwagi, zyskania właśnie tej uwagi, czy nawet brak takiej asertywności być może z tego wynikać. I tak było właśnie w moim przypadku. Gdzieniegdzie teraz oczywiście to się dalej pojawia, ponieważ nie uwolniłem tego wszystkiego. Natomiast kiedy zacząłem uwalniać te braki pragnienia, coraz częściej właśnie potrafię powiedzieć nie i jeżeli czegoś nie chcę. Choć nieraz też mnie jakaś sytuacja zaskoczy, zaczynam to robić, mówię, uuu, <laughs> jaka intencja. I po prostu to idzie do kasowania i uwalniania. Ale często właśnie bywało tak, żeby nie utracić tej akceptacji, tego poczucia bycia lubianym, tego, tej pozytywnej opinii z zewnątrz, zacząłem po prostu robić to, czego nie chcę. I właśnie bardzo łatwo wtedy można było mnie wykorzystywać, pojawiała się nienawiść do samego siebie i przez to właśnie mój poziom świadomości nie wzrastał, wręcz nawet stawał w miejscu, bądź nawet się cofał ze względu na to, że pojawiała się wtedy wewnętrzna nienawiść nie tylko do tej osoby, ale nawet do samego siebie, że nie potrafię powiedzieć nie. Natomiast to tylko seria nawyków, którą można uwolnić. Jednak takim najciekawszym, moim zdaniem, <laughs> takim najciekawszym przykładem, którym się teraz z Tobą podzielę, jest właśnie to, ja go sam pierwsze nie dostrzegłem, ale poprzez potem obserwację uświadomiłem sobie, że niemal chyba ponad dziewięćdziesiąt procent mojej codzienności była właśnie podyktowana temu pragnieniu. I istotną kwestią jest dowiedzieć się, czym dla Twojego umysłu podświadomego jest szczęście. Ponieważ niezależnie jakie działania robisz, szczęście to powiedzmy bezwarunkowa miłość, tak? I umysł tam cię będzie prowadzić. Natomiast umysł będzie prowadzić cię tylko i wyłącznie zgodnie z programami, które tam się znajdują. I każdy może mieć różną definicję szczęścia. Dlatego pojawiają się może różne działania, żeby zdobyć jakoś to szczęście z zewnątrz. I w moim przypadku Właśnie takim wewnętrznym poczuciem szczęścia wierzyłem, że jest właśnie seks. I, i to właśnie ten seks taki urozmaicony, nie wiadomo jaki, taki powiedzmy bardziej z wizerunku pornograficznego wyciągnięty, ze względu na to, że byłem przez wiele lat uzależniony od pornografii i to były właśnie też moje pierwsze doświadczenia właśnie seksualne, związane właśnie, wyciągnięte z pornografii, więc na tym bazowałem wszystkie właśnie związane z tym doświadczenia. No i oczywiście z jakiegoś powodu nieświadomie uwierzyłem, że poczucie szczęścia to jest właśnie seks, że to mi zapewni poczucie szczęścia. I pamiętam to, jak byłem właśnie w związku, to bardzo często też mówiłem, że powinniśmy tutaj urozmaicić, powinno być tak zrobione, tylko oczywiście tak w swoim kierunku, tak żeby pewne potrzeby były zaspokojone i właśnie zgodnie z tymi programami wyciągniętymi też z pornografii, wierząc, że to da jakieś poczucie szczęścia. I kiedy przez chwilę były zaspokojone, było to szczęście, ale tylko chwilę. I potem już to przestawało dawać jakieś poczucie szczęścia, ponieważ szczęście nie znajduje się na zewnątrz. I nawet wierząc Hawkinsowi, nie znajduje się nic na zewnątrz, co ci da szczęście, bo to jest tylko i wyłącznie wewnętrzny stan. I wierząc, że ten właśnie seks może dać poczucie szczęścia, poczucia spełnienia, <laughs> nawet nie wiedziałem, że dziewięćdziesiąt ponad procent swojej codzienności dyktowałem właśnie temu. I kupując nawet samochód, wierzyłem, że sobie kupuję, bo mi się podoba, ale potem obserwując, już, już oczywiście pracując z Hawkinsem, tak, robiąc obserwacje, tak zaglądając wstecz, obserwując, że wszystkie te działania, wszystkie te czynności z tym związane, samochód na przykład kupiłem po to, żeby właśnie iść w tym kierunku. Czyli posiłkując się tymi programami, tak, że kobiety mogą lecieć na przykład na super samochód, że na sportowy, że dobrze wyglądający i akurat taki miałem, tak, taki właśnie dbałem, żeby był sportowy, taki powiedzmy wyjątkowy, tak, bardzo rzucał się w oczy, więc w tym kierunku podążałem. Czy tak samo było właśnie z motocyklem, że to właśnie było z motocyklem. Czy kiedyś, jak ze swoim wspólnikiem budowaliśmy właśnie wytwórnię muzyczną, kiedy wyobrażaliśmy sobie, tak, że on jest producentem muzycznym, on jest właśnie sławny, ja jestem dyrektorem właśnie tej wytwórni muzycznej, ja załatwiam wszystkie takie, wszystkie właśnie takie umowy, negocjacje, wszystko z tym związane. I wtedy bardzo często mówiliśmy o tym, kiedy tak patrzę wstecz, że, że właśnie ludzie będą nas widzieć w innym świetle, że zwłaszcza kobiety będą patrzeć w innym świetle, ponieważ też seks się kojarzył z tym, że będziemy mogli poczuć się wartościowi, ze względu na to, że Być może taka opinia w tym regionie, w którym ja się wychowywałem, była taka, że jeżeli masz właśnie dużo seksu różnego rodzaju i masz właśnie takie powodzenie w tej sferze życia, to oczywiście jesteś kimś ważnym, kimś, kogo można docenić. I te właśnie pragnienia, te braki, one się łączą. I <laughs> właśnie one są takie, przynajmniej w moim przypadku były takie fundamentalne, żeby podejmować te wszystkie decyzje. Czy nawet jak książki pisałem, publikowałem je. Myślałem, że to robię, tak, dając wartość ludziom, ale bardzo, ale to bardzo się oszukiwałem. Ponieważ później wychodziło w rezultatach, że wcale mi o to nie chodziło, ponieważ mi chodziło tylko o to, żeby stać się na przykład popularnym poprzez książki. I tak się inspirowałem na przykład autorką książki trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czy, czy powiedzmy jakimiś tam innymi bestsellerami, które były, ze względu na to, żeby nie dać wartość właśnie ludziom, tylko właśnie umysł, jak taki nakręcony, bo kiedy są pragnienia, to jest takie poczucie, że nie masz wyboru. Jak nakręcony, po prostu żeby zyskać właśnie to poczucie szczęścia zgodnie z tą definicją, która tam się znajdowała, czyli uzupełnić, czyli bycia zauważonym, czyli powiedzmy jeszcze sławnym, tak? I tak sobie wyobrażam, mówię, o kurczę, fajnie, no nie wszyscy mnie widzą, takie uwielbienie, czy tak jak na przykład związane z tym seksem, tak, że po prostu to poczucie szczęścia, poczucie akceptacji, że jeżeli coś zrobię wielkiego, spektakularnego, no to wszyscy będą mnie lubić, wszyscy będą bić brawa, będzie ten aplauz. Więc <laughs> i najciekawsze jest to, że to robiłem przez kilkanaście lat, tak? Powiedzmy, jak z seksem było związane już tam od czternastego czy tam trzynastego roku życia, już to wszystkie działania były podyktowane. Tak powiedzmy z biznesem od osiemnastego roku życia, więc liczmy, że jakieś co najmniej dwanaście, no jedenaście lat było to właśnie podyktowane, żeby spełnić te braki. I tak właśnie ego może nas robić w trąbę. I wierząc tutaj Hawkinsowi, że jedynym sensem naszego życia jest szczęście, a szczęście nie znajduje się na zewnątrz, to właśnie dzięki temu, że staniesz się lepszym obserwatorem swojego życia, możesz mieć wybór. Możesz obserwować swoją podświadomość, jak cię prowadzi w życiu i dzięki temu, i właśnie dzięki temu możesz zaobserwować, gdzie idziesz, co robisz, dlaczego to robisz, dlaczego robię to, co robię. I zadajesz sobie te pytania i potem wychodzą te wszystkie podświadome programy, którymi się kieruję. I ja odkryłem, że właśnie takimi głównymi jest właśnie to poczucie braku miłości. Czyli w sumie to Hawkins tak nawet powiedział, tak, że wszystko to, co kalibruje poniżej dwieście te emocje, są właśnie wynikiem braku miłości, tak?
<laughs> A właśnie tak obserwując te fundamentalne braki, no to właśnie te cztery: poczucie braku akceptacji, poczucie braku bycia lubianym, poczucie braku docenienia i poczucie braku zauważenia. I właśnie życie może być podyktowane. To są tylko i wyłącznie takie moje przykłady. Być może u ciebie to się inaczej odzwierciedla. Może obserwujesz u innych ludzi, na przykład jak w grupie, powiedzmy, ktoś jest głośny, robi na przykład z siebie, no powiedzmy określeniem technicznym głupka, ze względu na to, że potrzebuje uwagi, ponieważ za dziecka mógł tego nie otrzymać. I oczywiście ta osoba nie jest taka tak naprawdę, tylko to są te programy, które się tam znajdują. Więc, ale to wszystko można skasować, o ile tylko taka osoba wybierze i będzie chciała się zaangażować w proces kasowania tych programów. Więc myślę, że nie ma co przedłużać tego materiału filmowego. Ja oczywiście zachęcam Cię do prowadzenia procesów introspekcji, procesów obserwacji i zadawania sobie pytania, po co to robię? Co jest przyczyną? Jaki program mnie kieruje, żeby to robić? W co wierzę na swój temat? Dzięki temu, że będziesz zadawać sobie te wszystkie pytania, jesteś w stanie odkryć, czym tak naprawdę kierujesz się w swoim życiu. Także nie przedłużając już tego materiału filmowego, zachęcam do ćwiczeń praktycznych i na przykład do uwolnienia, uwalniania poczucia braku akceptacji, który link, jak tylko oczywiście zrobię, link będzie dostępny w opisie filmu na YouTubie. No i oczywiście możesz też wykonać inne praktyczne ćwiczenia, które są albo w starszych tych materiałach na końcu materiałów filmowych, albo już będą właśnie w osobnych, osobnej playliście. Wszystko na YouTubie bądź na TikToku, prawdopodobnie tam w częściach. Także dziękuję Ci bardzo za Twój przeznaczony czas i życzę Ci cudownego, miłego dnia. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć!